Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz z kanału Ale jak to zrobić. Moi drodzy, dzisiaj przygotuję dla Was krótki poradnik, jak poradzić sobie z upałami, które są bardzo mocno uciążliwe, szczególnie jeżeli nie mamy klimatyzacji w domu i pracujemy na przykład na home office, w biurze, byśmy się chłodzili ze znajomymi w klimatyzowanym pomieszczeniu, natomiast w domu no niestety musimy sobie jakoś z tymi upałami poradzić. Moi drodzy, moje rozwiązanie jest takie, że potrzebujecie jakieś pudełko. W moim przypadku jest to takie styropianowe pudło do przewożenia głównie jedzenia, które po prostu będzie nam trzymało w środku temperaturę. Mamy taki łazienkowy wiatraczek z przełącznikiem i z możliwością wpięcia do gniazdka. No i mamy takie zwykłe kolanko 90 stopni, dzięki któremu będziemy mogli sobie kierować chłodne powietrze ze środka tej skrzyni. Mamy też kilka butelek, które wypełnimy wodą i zamrozimy. No i jest też nożyk, żeby wyciąć w tym pudełku otwory na nasz wentylator oraz na to kolanko. Moi drodzy, widziałem kilka tego typu podobnych sposobów na YouTubie, ale nie widziałem, żeby ktoś wytłumaczył to konkretnie, jak to zrobić oraz nie powiedział nic na temat kosztów i tak dalej. Ja będę chciał to wszystko uwzględnić w tym materiale, także zaczynajmy. Moi drodzy, sytuacja jest bardzo prosta. Mamy tutaj taki wentylator łazienkowy, który ma tutaj średnicę bodajże 10 albo 12,5 cm. Podeślę Wam gdzieś link w opisie pod filmem. I teraz wszystko polega na tym, żebyśmy ten wentylator zamontowali sobie tutaj, w tym pudełku. Następnie chcemy, aby to kolanko było zamontowane dokładnie tutaj, w tym miejscu. Także tutaj będzie nasz wentylator zaciągał ciepłe powietrze z pomieszczenia. To ciepłe powietrze w środku schłodzimy sobie lodem w butelkach i to chłodne powietrze będzie wypychane przez wentylator na zewnątrz tym kolankiem. Także bardzo prosta konstrukcja, bardzo tania konstrukcja, bo butelki po wodzie czy tam po jakimkolwiek napoju myślę, że się na pewno znajdą. Woda z kranu, zamrażalnik, żeby to schłodzić i zamienić wodę w lód. Ten wentylatorek, zaraz Wam zaprezentuję na ekranie, w jakiej cenie udało mi się go znaleźć. Taka skrzynia również nie jest zbyt droga, także bardzo, bardzo proste rozwiązanie, a na pewno przyniesie ulgę. Także ja się zabieram do pracy. Najpierw w tym, powiedzmy, w tej przykrywce Wytniemy sobie otwór na wentylator. Następnie w pudełku wytniemy sobie otwór na to kolanko tym oto nożykiem. Także ja się biorę do pracy i widzimy się za chwilę. Ok, jak widzicie, otwory mamy już wycięte, kolanko zainstalowane, wentylator również. Jeszcze Wam zaprezentuję, jak to wygląda od środka. W ten oto sposób. Nie musi być jakoś tam też idealnie, bo tutaj nie będzie nam aż tak bardzo to chłodne powietrze uciekać, bo wentylator będzie je bardzo skutecznie wypychał właśnie w kierunku tamtego oto otworu. Tak to wygląda. Tak to się prezentuje. I teraz, moi drodzy, jak widzicie, ja tutaj jeszcze fajnie sobie tą odległość spasowałem, tak jakby, żeby ta rurka troszeczkę nam tutaj była cofnięta, żebym mógł sobie stawiać do pionu tą skrzynkę, czy tam to pudełko, po to, żeby mi było łatwiej po prostu wkładać zamrożone butelki do środka. I teraz powiedzmy, że te butelki są już z zamrożoną wodą. Ustawiamy sobie je tutaj w środku. Możemy sobie włożyć na przykład 3, możemy sobie włożyć 6. To będzie chłodniejsze powietrze, jeżeli damy 6. Troszeczkę mniej chłodne, jeżeli damy 3 butelki. No ale warto, żeby mieć po prostu jakieś tam butelki też na wymianę. Na przykład 3 wkładamy tutaj, a 3 mamy w zamrażalniku, w razie czego na wymianę. Jak te już by się roztopiły i by się zrobiła z nich woda. Także przygotowujemy sobie takie wkłady. No i teraz tak na dobrą sprawę tylko zamykamy sobie to wieko, no i uruchamiamy cały system i to jest cała filozofia. Także moi drodzy, ja zalewam butelki wodą, zamrażam je, wkładamy je do środka, zamykamy nasze pudełko, no i sprawdzimy skuteczność działania tej mojej konstrukcji. Także widzimy się za chwilę. W porządku, moi drodzy, jesteśmy w pomieszczeniu, w którym będę testował nasze nowe urządzenie. Tutaj mam 3 butelki, jak widzicie, zamrożone. Mam również termometr, który aktualnie pokazuje nam, że w tym pomieszczeniu mamy 28 stopni, także dosyć ciepło. Dzisiaj mamy gorący dzień, 33-34 stopnie, także idealny na testowanie. Naszykowałem sobie taką tasiemkę, dzięki której sprawdzimy właśnie, jak to powietrze tutaj się rusza z naszego urządzenia. No i zabieramy się za składanie, także Ok, wszystko złożone, tutaj szczelnie zamknięte. Termometr wskazuje 28 stopni. Teraz włączymy urządzenie. Jak widzicie, powietrze jest zaciągane do środka i wyrzucane z tej strony. Ok, jak widzicie, na wylocie z urządzenia mamy jakieś takie mniej więcej 24 stopnie, co sprawia, że tutaj wylatuje naprawdę takie bardzo chłodniutkie, przyjemne powietrze. I zobaczmy, jak to wygląda głębiej. Ok, trochę wezmę do góry, bo prawdopodobnie termometr dotknął do butelki, bo wątpię, żeby było aż tam tak chłodno w środku. Tak na dobrą sprawę, jakby ten sprzęt w zamkniętym pokoju zostawić pewnie tam na pół godzinki czy 40 minut, to spokojnie te kilka stopni nam w tym pokoju zbije. Dzięki temu będzie nam po prostu chłodniej i przyjemniej niż jakbyśmy w ogóle nie mieli nic uruchomione albo ewentualnie tylko sam wiatrek, który no tak naprawdę miesza powietrze, a wcale go nie schładza. A tutaj mamy właśnie możliwość schłodzenia sobie tego powietrza w pomieszczeniu. Także moi drodzy, 3 butelki wystarczyły, żeby naprawdę uzyskać tutaj niesamowitą właśnie różnicę temperatur. Właśnie najfajniejsze jest to, że wciąga ciepłe powietrze z pokoju, a wypycha chłodne powietrze ze środka naszej skrzyni. Także ja jestem zadowolony, efekt osiągnięty. Zawsze te 2, 3, 4 stopnie będę mógł sobie zbić w danym pomieszczeniu. No i wszystko zależy od tego, ile będę miał zamrożonych butelek, żeby sobie te wkłady móc wymieniać w momencie, kiedy butelki w środku już się zagrzeją i ten lód się roztopi. Zaleta butelek jest taka, że ta woda się nigdzie nie wyleje. Także jak dla mnie, moi drodzy, całkiem, całkiem w porządku opcja na takiej domowej roboty Klimator. Nie jest to klimatyzator, jest to właśnie taki klimator, można powiedzieć. No i tutaj jeżeli chodzi o koszty, to gdzieś tam prawdopodobnie teraz na ekranie pojawią się jakieś aukcje, na których ja to wszystko pokupowałem. Nie wiem tutaj naprawdę ile policzyć za to kolanko, bo ja je gdzieś tam znalazłem w piwnicy i w ogóle nie musiałem go kupować. No ale myślę, że to jest koszt tam kilku, kilku złotych w jakimś markecie budowlanym. Też postaram się znaleźć jakiś odpowiednik. No i to by było na tyle, moi drodzy. Całkiem, całkiem fajna sprawa. Powiem szczerze, że na takie upalne dni jest to na pewno ulga. No i tutaj, jeżeli nie chcemy sobie wychładzać pomieszczenia, tak jak ja teraz będę sobie to robił, czyli po prostu zostawię tutaj na pół godzinki czy 40 minut ten sprzęt, żeby sobie pochodził przy zamkniętych drzwiach i schłodzi mi po prostu to całe powietrze w pomieszczeniu, to ja tutaj ewentualnie mógłbym sobie na przykład tą rurę skierować gdzieś na przykład pod nogi albo gdzieś właśnie postawić na stołeczku w drugim końcu pokoju, tak żeby to chłodne powietrze chłodziło na przykład w kierunku, w którym sobie siedzimy w upalny dzień. No bo tutaj mając te 34 stopnie na dworze, w pomieszczeniu 28, no to nawet te takie 3, 4, 5 stopni mniej, jak zawieje, to jest dużo, dużo przyjemniej. Także moi drodzy, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że skorzystacie. Dajcie znać w komentarzach, czy jest to dla Was ciekawa, interesująca opcja i czy ewentualnie zdecydujecie się na zrobienie sobie takiego sprzętu, bo tak jak mówiłem, jednorazowy zakup takiej styropianowej skrzyni, jednorazowy zakup takiego wentylatorka, który później możemy w każdej chwili wyjąć i wykorzystać. Wydaje mi się, że jest to całkiem niedroga, a bardzo fajna opcja na lato. Także moi drodzy, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i teraz już wiecie, jak to zrobić. Nie zapomnijcie oczywiście ocenić tego materiału. Zapraszam Was również na mojego Facebooka i Instagrama. No i jeżeli macie jakieś pytania bądź nie wiecie, jak coś zrobić, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się nagrać o tym odcinek. Przypominam również o subskrybowaniu mojego kanału, no i kliknijcie dzwoneczek, żeby nic Was nie ominęło. Trzymajcie się i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.